Przed laty na polskiej prawicy była taka dyskusja, że pewną patologią jest to, że my Polacy pamiętamy tylko o naszych klęskach, a nie pamiętamy o naszych zwycięstwach. Czcimy klęski, nie czcimy naszych zwycięstw. I oczywiście przesadą było krytykowanie tego, że pamiętamy o naszych klęskach i cierpieniach, bo warto ciągle przypominać o tym, że byliśmy narodem ofiar, a nie sprawców, ale z drugiej strony warto by było też pamiętać o naszych zwycięstwach. Szanowni Państwo, jutro 15 sierpnia moim zdaniem powinien się w Warszawie odbywać jakikolwiek marsz polskich patriotów, który by wyrażał naszą pamięć o tym wielkim zwycięstwie polskiego oręża. Ale nic takiego nie będzie, żadnego marszu nie będzie. Nie będzie pomimo tego, że mamy Prawo i Sprawiedliwość, które jest dużą partią opozycyjną, mamy Konfederację, mamy braunistów, mamy też dużo środowisk patriotycznych, które nie są stricte związane z jakąkolwiek opcją polityczną. No i co? I nic. I nikomu się, nikt nie wpadł na pomysł po to, żeby pójść w takim marszu. Kiedyś były marsze organizowane przez jedno ze środowisk nacjonalistycznych. Dzisiaj otrzymałem taką informację, że oni zrobią konferencję prasową. No, konferencja prasowa, no, nie można było zorganizować marszu. Ludzie by przyszli, moglibyśmy zamanifestować swój patriotyzm, powiedzieć także o wielu innych rzeczach i okazać dumę z tego, co się stało w 1920 roku. Ale nic, nie ma żadnego marszu. I moim zdaniem to wstyd.